Kuba, ty złodzieju, oddawaj mi tę furgonetkę!
<laughs>
Tym cholernym mijaczem będziemy cię gonić!
Tym miniaczem będziecie dogonić.
Ale...
Bo siemaneczko, z tej strony Winter Alex. Dzisiaj gramy w GTA 5 Online. Jesus Maria. I zaczynamy bycia hyclem, ale jesteśmy takim hyclem, że łapiemy ludzi, niedobrych ludzi, którzy są bardzo podejrzani.
Bo kupa jest na górze!
No wiem, no! A ze mną gra dzisiaj Kwarcowy Kot.
Ale...
Zapraszam do jego kanału. Ze mną jest Master, czyli Kuba, już był w odcinku z Battlefielda. A teraz i za niedługo będzie z nami też Kredward, znaczy się, co ja mówię?
No...
Christopher Warden Wayne, ale na razie go nie ma. Później będzie.
Ma tyle imion, ile z bab zbałamucił w ciągu tego roku.
No ej, no ale to Kuba jest z tyłu!
Czyli żadnej.
A auto potrzebujemy od niego!
Co tu się stanęło?
A...
Byłaś. Gruba... A nie, myślałam, że to grubas. Aha, on... Patrz, szmaty zostawił! Na golasa ucieka! Kuba, dawaj z tą furgonetką.
Czekaj.
Ty, Red Dead, kurde, odpala się. <laughs>
Ej!
W ryj. No nie! Stój! Podążaj, dobra, podążaj za śladem. Nie, wejdź do samochodu, Kuba.
Ja muszę...
Zaraz RPG wrzucę.
No wejdź do tego samochodu.
O!
Ja pierdzielę!
No co? Poszukiwania zaginionego na NFZ.
Kurwo!
Czego się spodziewasz?
<laughs>
Na fundusz. 300 zł.
Tam trzeba dziś.
No ej!
O, i to jest właśnie NFZ.
Czekaj, powiem, tutaj do jakichś ludzi przyszedł.
Nie! A!
Leżeć!
Siała.
Chłop jest taki po 30 i jest czekoladą, więc trzeba uważać.
Nie na plantacji? O kurde.
Nie.
Chodź tu.
No tu.
Gdzie on jest?
Halo? Bawełnę trzeba zebrać. Halo?
<laughs>
Zapraszam.
Chodź tu!
Do tomatów.
Szukaj tego.
Ty, ale nie wystarczy furgonetki. Dobra, gdzie on jest, kurde?
Dzięki za kasę.
Ej, tu jest on! Mamy go!
Oh shit. Here we go again.
O wy kurde! No chodźcie z tą furgonetką tu do mnie!
No to Kubie mów, bo ja nie żyję.
Chodź tu! Cyganie!
Jestem.
Złodzieju furgonetek!
Jestem.
Ała, dostałam! O, ale się rozłożyła. <laughs> Nie zabijaj tego naszego celu, bo musimy go ogłuszyć. Czekaj, paralizatorem go popieścimy.
Nie mam paralizatora.
Ja popieszczę go, nie
No. No.
pisz!
Halo!
Paralizator!
Jak w Stanach Zjednoczonych.
Dobrze!
Mam, leżę.
Bierz go! Mam go, dobra, mamy go! Za łapy, do furgonetki! Dobra, wskakuj tam. Idziemy. Bierzemy go. Dobra.
O Kuba.
Kuba jest przyczepiony.
O Jezu.
Nie, no jak do ściany?
Tak.
O
Wow, by prawie Kubę zabiła. Wow.
Ej!
Wow.
No jest.
Kuba ma szczęście.
No.
Wiesz, jak to ciężko uważać, żeby nie zabić Kubę? <laughs> Już myślałam, że Kubę wysadzisz i nas. Nie, Kuba!
No jeszcze Kuba.
Poleciał jak Adam Małysz. I. O. Dzida! Nie! Gabrysia, co ty zrobiłaś?
Kurde.
Tą audicę mogłeś zabić, a nie nas.
O! Ila, patrz! Ila, patrz na mnie.
<laughs> Fuck you pokazujesz, no. O.
Say, punk, you know you messing with a baller?
Tak, wiem i mnie to nie obchodzi. Jesteś wypierdkiem. <laughs> Dobra.
Ale było śmieszne.
Wow, ale sobie fryzurę zrobiłam.
Pokaż.
Nie, nie pokażę. O. O. Wracamy po krótkim cięciu. Kwarcowy sobie już poszedł, bo musiał, no cóż, bywa. Teraz załatwiamy sprawę Kuby. Musi sprzedać sobie amunicję. I dzida jedziemy. Zabawa przednia. Czyli Deluxo to się nazywa. Tak, Deluxo to jest.
Mhm, tak, Deluxo.
Już dawno nie jeździłam nim.
Teraz raczej nie latałaś.
Znaczy się latałam i jeździłam.
Ja jestem zadowolony z tego pojazdu.
A i jest z nami Warden.
Guten Morgen.
Tak.
Guten Warden w sumie.
Oczywiście wszystkie linki do kanałów będą na dole w opisie, więc wystarczy ten sprawdzić. Co mogę powiedzieć o Wardenie?
Wszystkie linki w opisie filmu.
Że?
Wszystkie linki w opisie filmu.
Tak. Co mogę powiedzieć o Wardenie? Streamuje on na Kicku i nagrywa na YouTube, więc... Ale na razie tam widziałam, że... Wow! Co to jest? Czekaj, chyba ja już wiem, co to jest. A, dobra, już wiem. Aktualnie streamowaliśmy wczoraj.
Aktualnie pobieram GTA. Wczoraj się wpierdalam. A obecnie tego. O! Obecnie oni nagrywają GTA, ja w tym momencie <clears throat> podbijam sobie KD w Tarkowie,
We need distance between us and the buyers this time. You're making dead drops around the state. Pick up a dune buggy and let's get it moving. Time is tight.
A, o!
którego zresztą wczoraj żeśmy nie grywali, tylko streamowaliśmy.
A, nie, ja nie... Zostaw, zostaw. Ty jędzo.
No.
Ja też cię kocham.
Ale spokojnie, niedługo będą następne streamy z Escape from Tarkov. Bardzo serdecznie zachęcam, ponieważ jest akcje, są grube.
Tak grube, że gdzieś ja stoję, a ty lecisz w dzidę i giniesz. Albo mówisz mi, że podbiegasz do mnie, ale jednak to był ber i mnie zabił.
Dobra, dobra, dobra. To jest kwestia złego się dogadania.
To zupa z bobra. A najlepsza to z wieprza. Nadal próbuję utrzymać, że co raz w miesiącu jakiś film po prostu wrzucam. Takie było moje, znaczy się, obiecałam sobie na początku roku i na razie dobrze to wychodzi. Czasami nadrabiam to w jednym miesiącu, że dwa filmy zrobię, w rekompensacji jak w poprzednim miesiącu nie zrobiłam na przykład. Ale teraz szykujemy kolejny film, który jest właśnie z GTA, ten aktualny. Może, nie wiem co tam będzie. <clears throat> Escape from Tarkov? Albo inne gierki, bo tam mamy już szykowane.
W sensie EFT to nie, to jest naprawdę bardzo dobra gra, to trzeba przyznać.
A! Hunta mieliśmy grać.
Szczególnie kto umie w nią grać. Anta jeszcze.
No ale to wiesz, tam znaczy się czasem to, bo...
Nie może w moją stronę zbiegł. O nie.
Czemu, Julka, zawsze jak gdzieś pojedziesz, to do mnie strzelają?
No bo cię oni lubią. Wciągasz wszystkich niedobrych.
Ta. Ta. Bardzo.
No.
Jak inżyniery Europy Zachodnią.
Tak.
Gdzie mnie to? Na Białoruś.
<laughs>
To ja jestem opieka społeczna niemiecka.
Nie.
Po prostu ci źli ludzie, Kuba, do mnie nie podchodzą, bo wiedzą, że dostaną wpierdziel ode mnie. Trzeba będzie kolejny odcinek z Euro... O, Rainbow Six, tak! I na Twitchu, to u mnie, to...
Jesteś tego... Julka, czy jesteś tego pewna?
Of course!
A ja tam będę?
Będziesz, no jak będę streamować i nagrywać odcinki, to będziesz. Będziesz normalnie głównym moim faworytem w tej grze, żeby z tobą nagrywać.
To odradzam. To odradzam. To odradzam.
Nie no.
Zbanują cię.
Wiesz, jest takie coś jak wypikanie wszystko, jest montaż.
Po jednej rundzie będziesz wypikana.
Będziesz ty wypikany, nie ja.
Nawet na Kiku bym bana dostał.
W kolejnej rundzie będzie pip.
Nie, na Kiku to ciężko dostać bana. Jak ja nie lubię tego tutaj, tej autostrady, tutaj tych skrzyżowań.
Ale dzięki Julka tobie zarobię 500 000.
Money, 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 money. No jak nie do mnie, jak do <laughs> nikogo innego byś nie poszedł, żeby zarobić.
Muszę cię trochę wykorzystać, kurde. Za to darcie się na mnie w Rainbow Sixie.
Ja się nie drę! To ty nie ogarniasz, co do ciebie prosto i wyraźnie mówię. Kiedy mówię nie, nie stój tam jak baba na weselu, to ty tam stoisz, dostajesz
Jak Julka daje info w Rainbow Sixie?
Baba na weselu.
W lewo jest, w prawo, skacz, nie idź, zostań, siedź. Komendy.
jak we wojsku.
Potem i tak ginę.
No bo błędy robisz sam. To trzeba takie wygibasy robić.
No jakoś jak sam gram, to kuźwa nie ginę.
No bo twoje MMR jest niskie wobec mojego, więc no. Moje MMR jest wysokie, jak ty grasz ze mną, to zaczynają się takie kwiatki jak kuźwa, nie mogę go zabić, jakim cudem on mnie zobaczył. Albo skąd on wiedział?
Pip, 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 pip.
A, no tak, ja sobie nie pomalowałem tej fury.
I nie zrobiłeś. Dobra, ja wchodzę do...
Zrobiłem, to jest maksymalny poziom.
Będę twoją eskortą.
Hey, start heading over to the Life Invader headquarters.
No nie we mnie!
Omar Garcia's hard to track down.
Zapomniałeś? Jesteśmy hyclami przecież.
It's long.
No co ty robisz? Jak ty jeździsz?
Za szeroki jestem.
No widać. Na cichaczu zróbmy to, bo przedtem pieprzyłam sprawę z Gabryśką. O.
Broń z tłumikiem sobie weź.
No mam!
Okay, there should be servers in the building that hold everybody's account information. At least I think that's how it
Dobra. Robimy to raz, raz ciach.
Zdążyłem.
Właśnie.
Okay, now just download Omar's Life Invader profile from the server and hightail it out of there.
A! Dobra, skończona.
Skończone.
Pierwsza.
Okay, got that one.
No, sekundę.
I jeszcze tam je...
Cooking now.
Aha, twój się nie zhakował.
All right, that's all of.
O. A teraz to, co uwielbiasz, Kuba. Czyli wjeżdżanie komuś w dupę samochodem.
All right, you in? Omar should be driving a new I think it's called Force Hammer, Fork like.
Ja zaklepuję fioletowy! Ja fioletowy!
Oh, hell, partner, I'm just gonna call it a hammer from here on out.
<laughs>
Your best bet is to grab a car and ram him off the track with it.
Co to jest za gówno?
Speak his language, you know?
No ej no! Ale nie we mnie, tylko w gościa!
You know what? Half the parts in these cars are stolen, and they're worth a lot of money. I just looked up what ECUs go for on
Wrum, wrum. Dobra, weź, cofnij się po furgonetkę, cofnij się po furgonetkę.
A ja gdzie? Aha, ja... Dobra.
Nie, dobra!
Yo, this is fucked up, man. Stop! Stop hitting my car, D!
O, weź po łapach, po łapach, po łapach mu strzelaj.
Car! You're gonna pay for this shit!
Dobra. Bierz go, łap go.
O ty gówniarzu jeden.
<laughs> Ale ty masz kurde.
Teraz do ty.
Great work, partner. Let's get him back to the office before he finds a way to take off.
Czekam, aż go stary odbierze.
Tak. Czekaj, wysadzę mu samochód. O, a tak BTW dla wszystkich.
You know how many of your airplanes tried and crashed out? <laughs> All of them!
Kiedy przyjdą święta Bożego Narodzenia, to macie w gwarancji, że będzie odcinek z Red Dead Redemption Online.
That's how many. I'll find a way to shake this jail shit too. Just watch.
<laughs> Zajebista ty.
Tylko ten odcinek będzie prowadzony tematycznie w tamtych czasach. Czyli w wieku XIX. A więc słowa typu będą wymawiane bez cenzury.
Paying you? This is fucking bullshit!
Mam taką nadzieję.
I'm gonna go crazy in there!
No to czekamy na prawnika w takim razie.
No i będziemy robić, powiedzmy, nie wiem, czy zabawimy się w roleplaya, czy będziemy się bawić w łowców nagród, nie wiem. Jeszcze świąt nie ma. Jeszcze Halloween będzie, więc od tego trzeba zacząć, no.
Na Halloween mamy nadzieję, że będzie event w Rainbow Sixie.
A na Halloween to nie wiem. Tak, i będzie odcinek godzinny z niego. I będziecie patrzeć, jak kurde drzemy ryja.
Mamy...
Ej, ej, jak?
Ja... O!
Halo? I believe. Okej.
I believe I can fly.
Aha.
Julka, mówiłem, odstaw mefedron.
Ja nic nie biorę.
Mhm, nie.
Nie. Let's go.
All right, here's what we know. If we can hit that server, we'll have access to the money and the data on this Everhard Munitions group. What we don't know is how to break their encryption. I have an old colleague, FIB tech.
Zobaczymy, czy to działa.
He works on exactly the kind of
No kuźwa, no!
<laughs>
Zrobił z mojego kurde samochodu bombę ten.
habit.
A myślałam, że faceci są lepszymi kierowcami.
Julka, nie chcę mieć tutaj łysych feministek pod domem.
<laughs>
Bo ludzi wystraszą, co sąsiedzi pomyślą? To, że z Warszawy, to wiadomo.
Łyse! Łyse feministki!
No albo z Takoszczycina, jak młode prosiaki mają.
Paweł! Skąd tu się wziął Paweł? A no tak, przecież on z nią tam ten tego współpracuje. Ładne parkowanie.
Za mało mu płacisz.
Nie, bo dużo płacę, bo cały czas robiło się te cholerne periko i on jest cholernym milionerem. On powinien jajami do góry być. Bo tak zarobił dużo ode mnie. A tak. Wow, pijana jest.
O.
Skąd się ta muzyka bierze?
O, znikłeś.
Ty też. Patrz! O Jezu!
Tak, jedziemy miniaczem.
Beep, beep. We are streaming your feed. Do a kick flipper.
No jedź, ty murzynie!
Okej, trzeba wjechać do tej furgonetki.
RC speaking, clear and loud.
Glad to hear it. When the time comes, this thing will lead us straight to the operation.
No!
<laughs> No.
No! Ty parówo dęta!
<laughs>
We landed. I'll send you the location of the depot.
Co za gówno.
Nie mam. Jezu, muszę iść do tego.
Do kogo?
To Los Santos Customs.
Po co?
Nie mam opon.
No ja wiem, że nie masz opon.
O ty kurwa.
<laughs>
To wschód?
Tak.
Takie kawały robić?
<laughs> Tak. Poszłeś se, wykorzystałam i robi się... I ty takie, o, nie mam kółek.
To nie Rosja.
<laughs>
Ty gałganie jeden. Każdy ma i tak dwa koła i kierownicę.
Tak.
<laughs> Nie przejechał mnie, nie przejechał mnie! O, poleciał! Ten gałgan...
Ale, proszę bardzo, wyrobiłem się, wyrobiłem.
Tak, ten gałgan <laughs> przeleciał mnie, a nie przejechał.
Żeby to pierwszy raz.
To zrobił?
Podleciał. Nadleciał. Znaczy się, przeleciał. A walić to.
Oj, znaleźliśmy się.
Nie, nie!
<laughs>
Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Chodź, jak to brzmi. Nie.
Zostaw mnie! O ty kurde! Ja cię zapieprzę!
Pamiętam.
I po motorku.
Ja się zemszczę! Ja się zemszczę! W Rainbow Six zrobię ci z dupy jesień średniowiecza!
Hello, this is Morse Mutual Insurance. I think we can handle that.
Puszczę na ciebie Gabrysię, ona ci załatwi.
Nie, Gabrysia ja też załatwiłam.
<laughs>
Nawet jak byście poszli trzech na jednego, to ja bym dała radę.
A ja ją.
Nawet jakby to był Blackbeard.
Tak, ja chciałem zabić Christophera, chciałem go przygonić do okna. Nie udało się, Gabrysia <laughs> przyszła.
<laughs> Ale to i tak było śmieszne, bo Christopher najpierw schował się na lewo. Po chwili stwierdził, że nie, spieprzał na schody i dostawał damage'a cały czas.
A wy teraz powtórkę oglądacie?
Tak.
Nie.
Nie, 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 ale opowiadamy tą powtórkę. Ale ja na przykład mam tą powtórkę jeszcze na Rainbowle.
Ready to piss off every major authority in the U.S.?
Klina dostał.
O, tu jest! Dobra, tego Azjatę przejadę.
Project Breakaway could have all kinds of protection from the groups it funds. Push forward, but stay vigilant.
Kurde, jak się na tamte piętro.
Kuba!
<laughs>
Co za ameba!
Release. You still with us?
Jezu Chryste, przestraszyłam się, że nie będzie mi...
To tell if they are alive when they do not talk.
Właź tam! Kasztanie!
Ja tam wejdę sam, wszystkich rozpierdolę. Potrzymaj mi piwo. Jezu!
O, idą łajzy!
Okay, I see their maintenance system's flagging a blockage.
Idę auto skołować.
Jakbyś nie zniszczył naszego, to byłby.
The access jammed. The server's all yours. Find a terminal and upload the malware.
Jakim cudem wy tu żyjecie, jak przecież tu była gazowa?
Might be a fraction of what they have reserved, but I've set up a burner account to receive the money.
Co ty zrobiłeś?
Allah Akbar.
Takiego ty jesteś wyznania.
Dobra, ja ci... No, <laughs> jest chrześcijanem.
Bardzo. Allah Akbar. To było bardzo chrześcijańskie.
Mhm.
Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy. Tańczą, tańczą jego nogi. Kurwa.
Ale śmierdzi ładowarka.
Czyli swajczona.
Nie, tu się nie da. No nie, bo działa. Przecież.
Chrześcijaninem jestem.
Tak. I tańczy. Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy.
Tej piosenki w sumie nie znam.
Nie znasz?
Mm.
Na rekolekcjach nie chodziłeś na rekolekcje?
Nie.
Aha, no to już wyjaśnia to całe. Bo zawsze na rekolekcjach oni puszczali chrześcijanin tańczy. W kościele jak to było? Rekolekcje jak były, to były właśnie w kościele, to oni puszczali chrześcijanin tańczy, tańczą, tańczą no, jego nogi.
Heads up. Security's responding to the alarm.
A nie tylko w kościele.
Get those hard drives to our guy. He'll make sure the info gets to our buyers.
W religii też to leciało.
O kuźwa. Biorę się za helikopter.
<laughs>
<clears throat> Tak.
Zgarnąć cię? O kurwa.
Kuba, no chodź tu do mnie, pomóż mi, Kuba.
O kurwa. O.
<laughs> Kuba. Wow. Chciałbyś. Nie! No i weszło do wody. Nie! No debil. No debil. Duże, nie duże pojazdy, pojazdy specjalne. Dlaczego nie znajduje się w pobliżu daleko od Jak nie od drogi?
To też ci co
Dobra, chodź, chodź, dziadzia. No chodź.
To dobra, to wykręcić. A, to da się wykręcić. A, dobra, to już trochę
A, zabawa z ładowareczką. Jest, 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 jest. O, aż mnie gardło. No wypierdzielaj, kurde, parówo denta.
Jadzie.
No elo, masz tutaj.
Nie, wiesz, jak to Jula powinno zabrzmieć?
No.
Ty się patrzysz, paruwa denta ludzika, ale my nigdy nie widziałaś.
Siemaneczko. <laughs> Siemaneczko. Otwieraj, dostajesz tutaj. I tam, o, beer, let's go beer, let's go beer, let's go beer.
Kurde, to ja
O! Zdobądź tajne taczki i serwery. Ale zarobiliśmy 120, 100, 170 tysięcy. Musimy się pożegnać. <laughs> To kurde, nasz szybszy był. Chcę się pożegnać, chodź. Trzeba się pożegnać. W następnym odcinku będzie ten napad na kasyno.
<clears throat>
Będzie Chris.
No to do widzenia.
Do widzenia. Miłego wieczoru albo obiadku. Czy tam wypierdzielaj z tym. Idź. Nie. Okej. Nara. Był z wami Winter, był z wami Kuba, był z wami Christopher i przedtem było też Kwarc, więc nara.
Będę miał kilka.